Hej, cześć, siemanko wam wszystkim, ja jestem waszym ukochanym królem i witam was wszystkich w gorącym, gorącym, w kolejnym odcineczku z naszej świetnej serii Dying Light. Żeby tutaj nie było, zostawcie łapeczkę w górę, komentarz, subskrypcję na kanale, jak ktoś jest nowy. I oczywiście robimy dalej misję tutaj.
Pielgrzym na bazarze? Ha, na jego miejscu bym spływał, zanim ludzie się wkurzą.
No, no dobrze. No i oczywiście robimy misję, co w poprzednim odcinku zaczęliśmy. Ja oczywiście już zapomniałem, co to za misja była. Wiem, że jest noc. Wiem, że jest noc. I my tam, z tego co pamiętam... Czekaj, nie to kliknąłem. Jeszcze raz, oto. Z tego co pamiętam, to mamy taką misję w tym. U tego ziomka. Tak? Czekaj. Udaj się na miejsce spotkania ze zbirami Jacka i Joe'ego. No dobrze. Tu mamy zombiacków, zombiacków, dobrze. Zaskoczyć. Może nie teraz.
Aiden? Coś jest nie tak. Suzy? Jesteś? Sophie! Atakują nas!
Już, o kurde.
Co? Suzy! Co się dzieje?
Skacz wyżej, ty, bo ja się prawie zbugowałem.
To była pułapka! Uciekaj! Kurwa. Suzy? Ralph?
Biegnę.
Aiden, pośpiesz się! Mają kryształy!
Biegnę.
To wszystko, co mamy!
Pościg. O nie. Czekaj. Czekaj, bo mnie pościg zaczął. Pościg się zaczął. Muszę uciekać. Uciekać. Trzeba uciekać wyżej. Właź wyżej. Właź wyżej. Bo mnie pościg. Czekaj. Muszę... O nie, nie, nie doskoczę. Nie doskoczę. Właź wyżej. Oczywiście z jakiś ksy... Ksyka... Wyjedz mnie będzie gonił. Ty, patrz. Nie, nie mogę tak zrobić. Trzeba uciekać. Uciekaj szybko. Zabiją mnie zaraz. Ja nie mam tego lampy w U V. No dobrze, dobrze, już widzę.
Widzę bandytów i dużo ciał, Sophie, przykro mi.
Wiedziałam! Wiedziałam, że ci skurwiele nas zdradzą!
A, czekaj, bo mnie pościg dobiegł końca. Ale ja widzę tych bandytów. Dobrze, dobrze. Zabić, zabić go. Dobrze, jednego zabiłem. Muszę, muszę się uleczyć. Muszę się uleczyć. O! Dobrze, udało się, udało się. O, jeszcze jeden. No, chodź tu. No chodź. No chodź. Jeszcze jeden, jeszcze jeden. Ostatni. Dobrze, udało się go zabić.
Załatwione. Nikt nie przeżył.
No przeżył, bo... O, już.
Pieprzone zwierzęta! Weź kryształy. Suzy je miała.
Gdzie są kryształy? Czekaj, bo tu jest U V, to nic mi tu nie zrobią. Oczywiście, tutaj ma Suzy, proszę bardzo. Zbadaj.
Suzy?
Żyje Suzy?
Karl, zabrali go.
Ty jaką masz mordę pobijaną.
Co? Gdzie?
Do obozu. Musimy.
Suzy? Suzy, gdzie są kryształy? Suzy?
Znalazłem Suzy. Nie żyje.
No żyła przed chwilą, tylko ze... Czekaj, bo troszkę mam głośno ten mikrofon, muszę troszkę ciszej mówić.
Nie wierzę. Najpierw pisklak, teraz ona.
Bo się za bardzo trem. Przepraszam.
Szlak! Szlak!
Nic nie mogłaś zrobić.
Nie. Ale ich tam wysłałam.
Ludzie Joe'ego porwali Karla. I nie widzę kryształu.
Co to jest, ty? Shrek nas zaatakował.
Ja, kurwa.
Shrek.
Ha, jebany!
Przecież ja tego nie zabiję, ty.
Zbój! Wielki, ohydny skurwiel!
Jest powolny, ale uważaj. Przeszukaj resztę ciała, Aiden. Może kryształy wciąż tam są.
No co ty gadasz? No jak ja mam przeszukać resztę ciał, ty? Przeszukaj. No jest. No dobrze. Nie mam kryształów. No. Przeszukaj, przeszukaj. Ty, nie mogę, bo tu są zombiacki inne. Ale uważaj, gdzie jest? Tam jest... O kurde, ile zombiaczków. No nie, no oszaleli. Oszaleli, panowie. Oszaleli. Przecież ja nie ten. Twoja broń uległa zniszczeniu. Poszukaj nowej. No ja wiem, to czekaj. Kryształy, dawaj kryształy. Smaty jakie znalazłem. A tu? Ty parkour znalazłem. Zombiacki. Zombiacki chodzą. Nie mogę. Czekaj, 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 czekaj. Tu jeszcze przeszukam, tu jest jeszcze jakieś ciało. O! Zabić go, zabić go, zabić go, dobrze. Przeszukaj, przeszukaj, przeszukaj. Szybko. O, smaty znalazłem. Nie, oczywiście, że przecież tych najgorszych będzie. Nie? O, o nie, tu jest ten wielki. Czekaj, ja cię muszę uleczyć. Lecę, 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 bo mam troszkę mało życia. Ty, patrzcie, dzień wstaje. No chodźcie, odsuńcie się, odsuńcie się, chodźcie, chodźcie. Chodźcie tutaj na boczek, na boczek. A tu szybko przebiegnę. Chodź. O, dobrze, udało się. Teraz szybko. Przeszukaj, przeszukaj. Znalazłem? Jeszcze.
Sophie, oni nic nie mają.
Czekaj, nie wejdę.
Pewnie zabrali je, zanim przyszedłeś. Wszystko się pochrzaniło. Dobra.
Wszystko się pochrzaniło. O nie, tu jest...
Dość pierdolenia się z tym. Spotkajmy się przy ich obozie, na dachu przy estakadzie.
No dobrze.
Ruszymy za Karlem i naszymi kryształami. Jack i Joe zapłacą za ten pierdolnik.
Właz tam na górę. Właz na górę. No dobrze, czekaj. Czekaj, muszę wejść na górę. Zobaczyć.
Aiden, jak leci?
O!
Żyjesz tam? Kurwa, robię się sentymentalny. Nie powiedziałem tak nikomu od trzeciego rozwodu.
Co ty gadasz?
Doceniam, ale nie nakręcaj się. Nie śpieszy mi się do orzenku.
Dowiedziałeś się czegoś o zabójstwie?
Słyszałem, jak brat Sophie wspominał coś o śmierci Lukasa. Na razie tyle.
Teraz mają większy problem. Bandyci, o których wspominałeś, porwali Karla.
O cholera.
Dokładnie. Pomagam Sofii go odbić.
Dobrze, zdobądź jej zaufanie. Może zorientujemy się, co wiedzą. Tylko uważaj, mogą być podejrzliwi. Ale jeśli się uda, Aitor przepuści nas do centrum.
Muszę ich zabić, bo tu jakiś ten zespół, patrzcie. Same bandyty. O nie, dobrze, już, już ciula to dam, ciula to zrobię, czekaj. Hopsa! Może mnie nie będą gonić, ty. Nie będą gonić? Nie będą. O, o. Troszkę w dupie, ale tutaj może się uda skoczyć? Patrzcie, jaki, jaki fart, na brzegu wylądowałem. A, to zombiaczki same. Ty, patrzcie, tu jest jakiś... Co ty zrobiłeś? Muzyka się wyłączyła na chwilę. Może się uleczę troszkę. Opuszczony sklep. Nocna aktywność. Znajdź przedmiot do wytwarzania, ty. Tamtą stronę muszę biec. Nie chcę. Ty, patrz, tam jest ten wielki. O nie, tam są te zombiacki też. Skakuj. Jakiś się gra coś psuje, bo tak czasem... Coś się... Co to jest? Jakieś wytwarzanie tutaj mam. Dobrze, trzeba pójść tędy. Opsyk. Gdzie jest ten? A tutaj na górze, patrzcie. Ale mogę tędy wejść. Hopsa. Coś mi tu nie pasuje.
Wykryto pojemnik z inhibitorami.
Tylko że jest taka sprawa, że ja nie mam żadnej tej. Ja nie mam żadnej, kurde, broni.
Hej, Herman.
On, on nas nie lubi.
Gdzie Sophie? Opuściłeś akcję. Mogłeś się przydać.
Czemu to nie było?
E, dobra, rozumiem, że mam tu poczekać.
No to czekamy pewnie do wieczora. Czekajcie, ja się napiję może w tym czasie. Troszkę mi zaschło w gardlełku. I co, ciemno się zrobiło? Nalot. Co to oznacza ta jedynka? Jak ktoś wie, to może napisać. Jakieś wspomnienia mamy, czy coś? Co ja mam grać, ty?
Mia?
Jakieś wspomnienia, ty. Człowieku, ty. Co ty robisz? Idź za głosem. No idę za głosem.
Ej, tutaj.
Drzwi się same otwierają.
Mia?
Mija, chodź. Czekaj, nie, to było... To był... Nie, tego nie powiedziałem.
Co się z tobą dzieje?
Mija, gdzie jesteś?
Gdzie jest Mija? Proszę bardzo. Tu jakiś w ogóle szpital, czy to to jest? Taki szpital troszkę. Otwórz.
Mija? O nie, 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 nie!
Wszystko się pali, ty. Biegnij. Nie mogę biec. Tutaj się... Ty pewnie to zniknie. Ty pse... Ja się przemieniłem tego zombiacka, ty. Człowieku, ty oszalałeś? Co się dzieje?
Cholerni Jack i Joe zapłacą mi za to. Od początku miałam złe przeczucia. Plan Karla był do kitu, ale mu uwierzyłam.
Ale co? Co dalej?
A jaki mamy plan?
Od teraz ufam intuicji. Ostatni raz zdarzyło się coś takiego.
Gdybyś się pośpieszył, paru z naszych by przeżyło. Pielgrzymi mają zapierdalać jak jebane gazele.
Zamknij ryj!
Co? Gdyby dotarł na czas, mielibyśmy przyjęcie, a nie stypę.
No niestety. Czasem się tak zdarza, człowieku.
Jak zmienisz zdanie?
Czasem jest jak wrzód na dupie, ale kiedyś zrobimy razem coś dobrego.
Pisklak! Twoje zdrowie!
To tak pocisy? Co zrobić, kiedy ich dorwiesz?
Jeśli zabijesz tych bandytów, to...
No właśnie.
Kutasa i fiuta.
Nie tak brzydko.
Myślisz, że zabicie panów Kutasa i Fiuta coś zmieni?
Śmierć zwykle dość sporo zmienia w życiu. Karl się mylił. Trzeba było od razu ich brać. Tak czy siak pomożemy mu. Jest jednym z nas. Uratujemy go i odzyskamy te kryształy. Poza tym nie odpuszczę im wymordowania naszych. Ralph, Suzy, Logan, Pisklak. Trzeba ich pomścić. Jack i Joe skazali ich na śmierć. Więc umrą. Twoje radio.
A, czasem łapię szumy.
Pójdź do Alberto.
Może nie sumy.
Naprawi ci takie rzeczy od ręki.
Może to jakieś specjalne jakieś, wiesz, powiadomienia, ty, człowieku.
Dzięki.
Oszalałeś?
Tu Aitor. Idź, ale nie zwracaj na siebie uwagi. Ładnie razem wyglądacie. Jestem blisko, na dachu. Pogadajmy. Teraz? Chodzi o twoje życie.
Co ona nas chce zabić, co?
Rozszarpię ich. Przysięgam, że ich rozedrę.
Ty, on jest chyba tam.
Tak powoli.
No dobrze, czekaj.
Kawałek po kawałku.
Muszę jakoś się dostać na tamten dasek. Tam skoczy.
Chciałbym przejść.
Wykryto pojemnik z inhibitorami.
No nie gadaj, czekaj. Tu muszę skoczyć. Czekaj, muszę tam skoczyć. Tam nie przeskoczę, bo tam są teksykacje. Tam muszę przejść. Dobrze. Jakbym tu wskoczył i tu wskoczył, to by się udało. Tylko że ja właśnie tak słabiutki jestem tym parkurem. Muszę tutaj wskoczyć. O, dobrze. Hopsaj. Wszędzie to tak jakieś syki są. To jakbym wyżej wszedł, to może miał lepszy widok? Nie, to, to nic nie da. A tu wyżej? Może jakiś jeszcze lepszy widok? Ty patrz. Tam mogę skoczyć.
Słyszysz mnie? Idiotka! Jak się z tego wywiniesz?
Czekaj, tu mogę skoczyć. Ty patrz. Nie, tutaj. Tu mogę skoczyć. O! Tu mogę skoczyć, żeby po dachach chodzić. I teraz tędy mogę przejść. Tylko oczywiście nie spadnąć. Kurde. Skac. Skac. Skac, skac, skac. Dobrze. Tu na górę.
Jak się z tego wywiniesz?
I tu na górę. Tutaj skac. O, dobrze. Udało się jakoś to przeskoczyć. Dobrze, udało się wejść. Już się bałem, że się nie uda, ty. Tu na górę trzeba wejść, dobrze. No to skaczemy.
Wykryto pojemnik z inhibitorami.
No dobrze, niech te impititory tutaj niech będą, czekaj. Muszę wejść tam na górę szybko. Skac. Tu boczkiem, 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 boczkiem. O, o. Szybko. O, dobrze, udało się. Patrz, jest jeden. Gadaj, proszę. Czekaj? O co chodzi, czekaj. Rozmawiaj.
Czego tu szukasz?
Nie podoba mi się to, co się tu dzieje. Najpierw bandyci Jacka i Joe'ego zabili ludzi Karla.
To głosno mam tak?
Teraz Sophie przygotowuje kontratak.
Kurde, jakieś przestery się pewnie zrobiły.
Nie uczestniczysz w tym, co?
Sam powiedziałeś, że mam się do nich zbliżyć.
Zamierzam przeszukać obóz Sophie. Dlatego przyszedłem cię ostrzec. Ludzie zaczęli plotkować. Znalazłeś dla mnie Łazarza. Mogą podejrzewać cię o bycie szpiegiem S P.
Jakim zbiegiem S P? Człowieku, co ty gadasz?
Przyszedłeś mnie ostrzec?
Pomogłeś mi z Łazarzem. A ja dbam o sojuszników.
Sophie po prostu walczy o wodę. Nie sądzę, żeby cokolwiek podejrzewała.
Ha, tak sądzisz? Ona nienawidzi stróżów prawa. Wini nas za to, że nie pomagamy Bazarowi i za śmierć matki.
Więc kiedy zaczniemy przesłuchiwać jej ludzi, lepiej uważaj.
Bo nas zabije.
Dzięki za ostrzeżenie.
Dowiedziałeś się czegoś w naszej sprawie?
Sophie też jest ciekawa, kto zabił Lukasa.
A co ma ci powiedzieć? Wiedzą, że jak udowodnimy im winę, to będzie. Dowiedz się od Sofii, kiedy planuje atak.
Z czego to się pogania samo?
Informuj na bieżąco, gdzie jesteś. Bądź ostrożny.
Samo się klika, ty.
Idź pomóc Sofii. Ale bądź ostrożny, Aiden.
Co ty gadasz? Proszę nie gadaj, ja się ulecę. Gdzie się się ulecę, ty? Co wieku? No i co, no i co? Pomóż Sofii.
Nie ufaj ludziom z bazaru.
A wiecie co wam powiem?
Są bardziej niebezpieczni niż się wydają.
Że w tym odcinku to jest no tyle. Oczywiście jest późna godzina, a czy późna dla was jest wczesna, bo wy pewnie jeszcze śpicie, jak ja to nagrywam, bo jest siódma rano. A oczywiście dla mnie jest późno, bo trzeba się położyć zaraz spać, bo ciężko, ciężko w nocy pracowałem, żeby dzisiaj mieć już wolne.
Nie ufaj ludziom z bazaru. Są bardziej niebezpieczni niż się wydają.
No. Zostawcie łapeczkę w górę, komentarz, subskrypcję. No i żegnam was i widzimy się w kolejnym odcineczku. Na razie. Cześć człowieki!